Cześć, witam Was w końcu bez kołnierza. To niestety nie oznacza, że moje leczenie jest zakończone, ale na ten etap mój rehabilitant zalecił mi, aby ten kołnierz na godzinę dziennie zdejmować. I w tym czasie, kiedy kołnierza nie mam, postanowiłam dla Was nagrać projekt Denko, czyli temat y, bardzo lekki, kosmetyczny. To są moi denkowcy w y, torbie z Parfois. I zaczynamy, tych produktów jest kilka, także szybciutko Wam je zrecenzuję. Zacznijmy od soli do kąpieli rekomendowanej przez Rogla, Rock Glam Princess. Do końca świata nie nauczę się wymawiać jej nika. W każdym razie to jest sól z Biedronki i naprawdę ciężko mi było uwierzyć w to, że ten produkt naprawdę jest godny polecenia i okazało się, że faktycznie on kosztuje grosze, kilka dosłownie złotych. Yy, pachnie obłędnie, fajnie zabarwia yy, kąpiel i naprawdę ten zapach jest bardzo intensywny, unosi się nad kąpielą, możemy się bardzo głęboko zrelaksować. Ja miałam sól ujędrniającą yy, do kąpieli Lotos w kolorze czerwonym. Zawsze sole i olejki kupuję w kolorze czerwonym, tak aby pasowały mi do wystroju łazienki. Nie pytajcie mi, mnie, tak już po prostu mam. W każdym razie naprawdę fantastyczna sól, świetnie pełni swoją funkcję i do tego kosztuje niewiele. Nie przeszkadzać, przepraszam. I lecimy dalej. Balsam do ciała z kolastyny kupiony zupełnie przypadkiem w Lidlu. Czasami takie produkty kupione w ogóle gdzieś tam w pośpiechu, bo nie mamy czasu pójść do porządnej drogerii i kupić sobie produktu, okazują się być strzałem w dziesiątkę. I tak było z tym balsamem z kolastyną. On kosztował chyba też tam siedem czy osiem złotych, także był bardzo tani. I to jest w ogóle, on otrzymał nagrodę Laur Konsumenta Odkrycie dwa tysiące dwunasty. To jest też moje odkrycie, ale dwa tysiące trzynasty. Bardzo fajna, lekka konsystencja, bardzo przyjemny zapach. Pachnie perfumami, takimi bardzo owocowymi, lekkimi, także naprawdę też godny, godny polecenia do codziennego użytku. Ja balsamów zużywam bardzo dużo i maseł, także przestałam już kupować w Body Shop, bo po prostu to się nie opłaca, to jest za drogo, raz na jakiś czas można mieć lepszy produkt, ale przy takiej codziennej, szybkiej pielęgnacji to w ogóle who cares. Yy, chociaż nie powinnam tego mówić, bo nie lubicie zapożyczeń z angielskiego, więc powiem po polsku, kogo to obchodzi. Kolejna rzecz to jest żel pod prysznic z Palmolive, taki duży, on był też oczywiście czerwony. Body and Mind Harmony, pięknie pachnie, fajnie się pieni, nie wysusza skóry. Cóż więcej można powiedzieć na temat żelu. Kolejna rzecz to bardzo ciekawe odkrycie, płyn micelarny z Lirene dla dzieci, który jest dość drogi, bo on kosztuje piętnaście złotych, tyle samo co ten płyn z L'Oreal. Bardzo przez wiele vlogerek lubiany, ale trzeba przyznać, że fajnie pachnie, ładnie usuwa makijaż i ma takie... On miał takie kolorowe drobinki, może jeszcze zobaczycie tutaj na opakowaniu, które fajnie tak ym, delikatnie masowały skórę. Naprawdę bardzo fajny produkt, mimo że przeznaczony dla skóry młodzieńczej. Ja takowej już nie posiadam.
Ale i u mnie yy, w skórze niemłodzieńczej też się sprawdził. Kolejna rzecz to szampon akurat mojego dziecka. Jak wiecie, ostatnio podbierałam szampon mojej córce i ten szampon też jej parę razy podebrałam. To jest szampon dla dzieci z Tesco. Nie kupujcie go, jest tragiczny. W ogóle nie ma o czym mówić, jest tragiczny, źle pachnie, jest bardzo wydajny niestety. W przypadku tego produktu jest to minus, bo bardzo długo czekałam, aż on się zdenkuje i uwierzcie mi, że naprawdę było to dla mnie wyzwanie. Kolejna rzecz to jakiś tam zwykły żel do kąpieli, również on był tam czerwony czy bordowy z Luxie. With Jojoba Pearl z takimi małymi błyszczącymi perełkami, które pękają po, po zetknięciu ze skórą. Nic specjalnego. Nie wiem, firma Luxia, nigdy jej nie lubiłam, nie lubię i lubić nie będę. Kolejna rzecz to żel do kąpieli Oliwii e, z Kubusiem Puchatkiem, taki wielki, on był kiedyś w Biedronce w jakiejś promocji. Naprawdę fantastyczny żel. Nie wiem, kto jest jego producentem. E, to jest, słuchajcie, nie wiem co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest za firma, ale B S się nazywa, ale naprawdę fajny produkt, fajnie się pieni. No i bardzo ładnie wygląda na półeczce e, dziecięcej z kosmetykami mojej córki. Kolejna rzecz to Toni and Guy, mm, taka mini odżywka, tragedia, wysuszyła moje włosy, one się plątały po niej. To jest do damaged hair, czyli do włosów zniszczonych. W ogóle te produkty Toni and Guy, tak jak nigdy się nie sprawdzały, tak wciąż się nie sprawdzają. Ją. Kolejna rzecz to też y, kolejny żel z Palmolive, tak jak ten. I on też jest bordowy, ale jest zupełnie inny, bo to jest Sensual z marokańską różą, z olejkiem eterycznym. Bardzo fajny, przyjemnie, delikatnie nawilża skórę. Fajnie się pieni. Palmolive, uwielbiam żele, naprawdę. Kolejny żel to jest The Body Shop, y, grejpfrutowy, bardzo fajny, pięknie pachnie. Yy, Jego minusem, <laughs> jak to produktu z Body Shopu, jest cena, ale orzeźwiający, naprawdę taki mocno energetyzujący zapach, tak jak te Palmolive czerwone są takie, one są bardzo intensywne, ale takie wprawiają w stan relaksu, tak ten grejpfrut naprawdę pobudza, orzeźwia. Jest super, jest super, jak lubicie się właśnie dodać sobie energii pod prysznicem czy w kąpieli. Kolejna rzecz to balsam do ciała Rico, który dostałam na prezentacji garnków Filipiak, które bardzo chciałabym mieć, ale ich na razie sobie nie kupię. W ogóle to, że ja byłam na tej prezentacji, to jest bardzo długa historia, niemalże na osobny film. To ja byłam na niej chyba z rok temu, ale te, te produkty, które tam dostałam, gdzieś tam leżały. Ja w końcu zużyłam ten balsam z pudrem perłowym, ekskluzywny produkt, absolutnie beznadziejny, śmierdzący, nie nawilża, ma taką pudrową konsystencję, tragiczny, podobnie jak suchy szampon z Isana. Wiele z Was go lubi, mi kompletnie nie przypadł do gustu, ma dziwny zapach. Yy...
W ogóle jest taki... To odświeżenie jest tak naprawdę na chwilę. Te włosy, jeżeli myjemy co drugi dzień, ja używam tego suchego szamponu i następnego, następnego dnia, po dosłownie godzinie czy dwóch te włosy znowu były nieświeże, także nie polecam Wam tego z Tisana. Ostatnio odkryłam super suchy szampon, o którym Wam opowiem w kolejnych ulubieńcach. Kolejna rzecz to odżywka Argan Oil z Joanny. Przez wiele z Was ona już była, wiele razy ten temat był poruszany, były różne recenzje, włosy suche i zniszczone, bardzo fajna maska, naprawdę u mnie też się sprawdziła. Jeżeli lubicie polskie produkty i nie lubicie przepłacać, to jak najbardziej ta Joanna bez S L S-ów, innej chemii jest rewelacyjna. E, kolejna rzecz to jest też znana odżywka z Alterra. To jest odżywka czy maska? Maska, maska, maska nawilżająca z granatem. Nie mam co o niej mówić, no cóż więcej, wszystko już na YouTube zostało tak naprawdę powiedziane. Jest bardzo fajnym produktem za rozsądne pieniądze. Kolejna rzecz to produkt naturalny, z, szampon z Balea z kokosem. Zapach jest bardzo ładny, ale tego zapachu w ogóle nie czuć po umyciu włosów, on nie zostaje na włosach. Szampon jest wodnisty, yy, nie nawilża włosów, one są takie szorstkie po umyciu. Yy, nie, absolutnie bardzo lubię tę linię droższą z Balea. Te produkty, o których Wam już opowiadałam w takich wyciskanych tubkach, ale ten taki najtańszy szampon jest po prostu słaby jak sto pięćdziesiąt. I kolejna rzecz, szampon z Joanny Argan Oil. Też fajny produkt, jak za te pieniążki, bardzo sympatyczny. Kolejne to jest, to opakowanie leży chyba już z dwa miesiące u mnie, ja już ten balsam zużyłam bardzo dawno temu. To jest Deep Care Complex, to jest masło, do, nie masło, to jest balsam do ciała z coconut, z mleczkiem kokosowym i jaśminem, który jest tragiczny, śmierdzi niemiłosiernie, takimi irytującymi, kwitnącymi jakimiś drzewkami na wiosnę, nie takimi ładnymi, pozytywnymi, tylko takimi śmierdzielami. Klei się potem ciało, to jest tragedia, naprawdę Wam nie polecam. Kolejna rzecz to niestety Batiste, najlepszy szampon suchy do włosów, jaki można sobie wyobrazić. On przepięknie pachnie. Odświeżenie jest naprawdę na cały dzień. To jest, no, no nie ma sobie równych. Odkryłam ostatnio fajny, drogeryjny, dostępny łatwo w Polsce szampon yy, w psiku, w sprayu, yy, ale on też się nie dorównuje mimo wszystko. Kolejna rzecz to peeling z The Body Shop, też z tej serii yy, grejpfrutowej. Peeling jak to peeling, fajnie ujędrnia skórę, odświeża ją. Ten peeling nie pozostawia takiej nawilżonej warstwy, tak jak w przypadku peelingów z Bath and Body Works, czy też z tych produktów naturalnych z Maroko, o których Wam ostatnio mówiłam, ale jest to dobry, dobry peeling. Znowu The Body Shop. Jeden z moich ulubionych żeli do my-, mycia twarzy, do cery problematycznej z wypryskami młodzieńczej. To jest ten produkt z drzewem Tea Tree Oil, on się nazywa, peelingujący żel do twarzy. On ma taki zapach, jak to się nazywa?
Nie pamiętam. Jak to się nazywa? Eee, nie pamiętam, ale on naprawdę usuwa zaskórniki, odświeża fajnie skórę. Ta cera jest taka aż normalnie promienista, jak ją oczyścimy tym produktem. Bardzo fajny, tylko ma bardzo intensywny zapach. Właśnie nie pamiętam czego, jak się ten produkt nazywa. Drzewo sandałowe chyba? No i ten zapach jest taki, ja po tym opakowaniu kupiłam sobie Neutrogenę z Vichy, żeby odpocząć od tego zapachu, ale myślę, że za jakiś czas do niego wrócę. Kolejna rzecz to jest sól do kąpieli, jakaś taka z taniej serii z Carrefoura czy z innego marketu dostępnego łatwo gdzieś tam na sali, ale ten produkt nie jest równie fajny jak ten z Biedronki. Nie jest taki, ten kolor wody nie jest taki intensywny, zapach jest bardzo chemiczny yy, i jakoś specjalnie mnie ten produkt nie oczarował. Także jeżeli macie włączony tryb eko, oszczędzacie na kosmetykach i chcecie kupić sobie tanią, ale też dobrą sól do kąpieli, to idźcie do Biedronki. Kolejna rzecz to jest puder dla niemowląt z Lidla, którego ja używałam zamiast suchego szamponu jako produkt taki, można powiedzieć, bardziej naturalny. On się bardzo fajnie sprawdza. Można go też używać jak latem, nie wiem, gdzieś tam wyjeżdżałam, nie chciałam brać za dużo produktów, jako puder antyseptyczny do stóp, kiedy uprawiacie sport i nie chcecie nadmiernie się pocić, chcecie czuć się świeżo, komfortowo i elegancko, to możecie używać sobie właśnie takiego produktu. On sobie świetnie radzi z wchłanianiem wilgoci. Bardzo, bardzo fajny produkt, też dostępny za niewielkie pieniądze. Nie wiem, czy on jest w Lidlu w takiej stałej ofercie, czy on był w ramach jakiegoś tam tygodnia dzieci czy coś, ale naprawdę jest super. Kolejna rzecz to waniliowy peeling do ciała z Yves Rocher w takim pięknym słoiczku. Zapach jest obłędny, skóra jest po nim bardzo jędrna, pięknie pachnie, nawet jak użyjecie jakiegoś silnie pachnącego balsamu, to i tak ta wanilia ze skóry przebija, na pewno do niego wrócę, jest po prostu świetny. O, zużyłam też siedmiodniową kurację kapsułkami Hydro z Rossmanna, które są świetne. Na, nawilżają, ujędrniają skórę, odświeżają ją bardzo mocno, ale przy tym mogą pozatykać pory, także uważajcie. I kolejny waniliowy, tym razem Palmolive. Zapach wanilii jest moim ulubionym. Ta wanilia jest taka, ona jest z czymś połączona. A, z olejem migdałowym i właśnie ten migdał też tutaj przebija. Fajny naprawdę produkt, bardzo fajny. Kolejna akurat tragiczna rzecz z polskiej firmy, firmy Celia. To jest mleczko do oczyszczania twarzy, do makijażu, kolagen plus świetlik. Tragedia. W ogóle nie radzi sobie z tuszami do rzęs, nawet jeżeli one nie są wodoodporne. Produkt jest beznadziejny.
Też zużyłam go naprawdę w wielkim, wielkim bólu. Kolejna rzecz to flakon, już mi się tutaj ro- roztworzył. Lola Marka Jacobsa. No niestety Lola mi się wykończyła, ale w międzyczasie moja przyjaciółka Madzia, buziaczki dla ciebie, ofiarowała mi taką samą Lolę, bo ten zapach jej nie odpowiadał i pomyślała, że, że może mi go da, żebym sobie zużyła i faktycznie ja go sobie zużywam. Także mam już następcę tej Loli i Lolę zastąpiłam kolejną Lolą. Następna rzecz to krem z Eveline Bio Hyaluron cztery D Cera Mieszania. Krem przeciwzmarszczkowy polecany przez wiele vlogerek. U mnie sprawdził się bardzo średnio. Na początku jego działanie było całkiem pozytywne. On delikatnie napinał skórę, fajnie pachnie, szybko się wchłania, ale po jakimś czasie tego jakby napięcia nie było widać. On nie radzi sobie z wypryskami, on nie wycisza skóry, która ma problemy, tak jak robi to na przykład ta przeciwzmarszczkowa Neutrogena z Vichy. Także ten produkt jest bardzo średni. Nie wiem, nie rozumiem zachwytu nad nim, bo mówię, u mnie się nie sprawdził. Ale za to Bourjois, stary dobry micelar, jak najbardziej, on kosztuje chyba dwanaście złotych, a jest świetny. I jest to taki płyn micelarny, do którego się po prostu wraca, bo jest po prostu dobry. Tutaj mam produkt, nie wiem co to było, to było z biochemii urody, to było jakieś serum przeciwzmarszczkowe z witaminą C. Postaram się znaleźć to na ich stronie i opisać Wam na dole. Poza tym, że ma bardzo dziwny zapach, to działanie tego produktu u mnie było zerowe. On u mnie nie zrobił nic i dużo bardziej, lepiej działa u mnie naturalny, zwykły, ale też niezwyczajny olej arganowy, który jest po prostu cudem, po prostu cudem natury. Krem z Biodermy, który dostałam już w zeszłym roku od Kredki. To jest krem nawilżający, który u mnie sprawdził się zimą. Ja go używałam zimą, fajnie nawilżał moją skórę, nie zatykał porów, naprawdę do Biodermy na pewno wrócę i będę testować ich kolejne kremy. Następnie mamy krem pod oczy z Ziai. Tragiczny produkt przeciwzmarszczkowy, pietruszkowy, polecany przez panią z salonu Ziai. U mnie nie przyniósł niczego, ani mi nie ściągał opuchlizny, ani nie wygładził zmarszczek, ani ta skóra nie była jakoś spektakularnie nawilżona. Naprawdę tragiczny krem. I rzecz ostatnia, to <laughs> zostawiłam sobie opakowanie po tej masce czekoladowej, która to jest firma chyba ze Stanów i te maski możecie dostać w naturze. One są świetne, pięknie pachną, są takie gęste, bogate. Naprawdę fajny taki zabieg spa można sobie zrobić w domowym zaciszu. Muszę już kończyć, bo boli mnie znowu szyja i znowu czuję takie straszne napięcie w plecach, więc muszę założyć z powrotem mój aseksowny, a kobiecy kołnierz, który oczywiście jest mi niezbędny, ale gdybym mogła, to już dawno bym go w cholerkę zdjęła, no ale już nawet teraz odczuwam, że mm, że się męczę bez niego. Także y, ja wracam do kołnierza, a wy wracajcie do swoich zajęć. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja z wami jak zwykle świetnie. Postaram się jak najszybciej odpowiedzieć na wasze komentarze, ale uwierzcie mi, że y, ta fuzja Google'a z YouTube'em, którą tak wszyscy przeżywają, ja też ją przeżywam, dla mnie jest tragiczna, jest krokiem ku gorszemu. Y, I nie mówię tego dlatego, że, że, że nie wiem, nie chce mi się wysilić i nauczyć czegoś, ale trochę już siedzę w internecie i w social mediach i na różnych platformach i naprawdę to jest dla użytkownika cofnięcie się do tyłu, a nie pójście do przodu. To jest moje zdanie. Ale nie o tym miał być ten film, także już kończę. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Pa!